Cześć, z tej strony Damian I Radek.
I Radek.
Słuchajcie, kilka dni temu wróciliśmy z Dubaju. Bardzo cieszyliśmy się na ten wyjazd, nie mogliśmy się doczekać. W ostatnim czasie nasze wyjazdy były mocno ograniczone ze względu na pandemię. Dlatego tym bardziej do tego wyjazdu podeszliśmy z jakimś takim <laughs> bardzo mocno skumulowanym entuzjazmem i wyczekiwaliśmy tego momentu, kiedy znajdziemy się już z grupą na lotnisku. Grupa była 30-paroosobowa, bardzo sympatyczna, bardzo dobrze nastawiona, bardzo też spragniona podróży, co niewątpliwie ułatwiło nam całą realizację. No i słuchajcie, też musieliśmy stawić czoła tym wszystkim wymaganiom covidowym. Okazało się, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Niewątpliwie trzeba było sprostać kilku zadaniom, ale nie były to rzeczy, które jakoś bardzo mocno wpływały też na można powiedzieć, morale grupy. No, zacznijmy od tego, że w wielu miejscach wymagany jest test PCR-owy. W przypadku akurat przelotu do Dubaju linii Emirates należy mieć wykonany test na 72 godziny przed wylotem. W tej chwili już większość stacji epidemiologicznych wystawia certyfikaty w języku angielskim, których akurat linie lotnicze bardzo często oczekują, tym bardziej, że na miejscu ten certyfikat też może być sprawdzony. Także na 72 godziny, zazwyczaj już standardem w tej chwili, że w ciągu 24 godzin taki test jest wykonywany. I krótko mówiąc, kiedy spotykaliśmy się z ludźmi na lotnisku, nasza odprawa polegała na tym, że przekazaliśmy wszystkie dokumenty, jak to zwykle bywa, oraz wszystkie informacje. Na wejściu na lotnisko mierzona jest temperatura specjalną kamerą termowizyjną i w zasadzie to jest jedyny taki moment, kiedy można odczuć, że jest jakaś restrykcja taka lotniskowa. No i następnie, kiedy klienci kierują się już do odprawy i przy odprawie tej już biletowej, gdzie otrzymują karty pokładowe, tam trzeba się, że tak powiem, okazać tym certyfikatem. To przebiega bardzo sprawnie, nie było tutaj żadnego takiego momentu, który wydłużyłby naszą całą odprawę. Cały lot odbywa się w reżimie, który polega na tym, że należy mieć cały czas na nosie maseczkę. Tą maseczkę zdejmujemy wyłącznie, kiedy podawany jest posiłek, aczkolwiek tutaj też trzeba przyznać, że no, obsługa była bardzo jakby skupiona na tym, żeby te maseczki się znajdowały, ale też nie odczuliśmy tego jako jakiś taki kłopot. Nikt z naszych klientów nie powiedział ani nie zwrócił nam uwagi, że odczuli się jakoś inaczej niż to, do czego na co dzień jesteśmy przyzwyczajeni.
Po przylocie do Dubaju był wykonany ponownie test, tym razem już to są dubajskie, że tak powiem, praktyki. Oni na swój koszt zrobili dodatkowy test, co z drugiej strony może się wydawać, że tych testów jest dużo, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że to jest jednak dla naszego wspólnego bezpieczeństwa, co potem pozwoliło nam bardzo swobodnie funkcjonować i w hotelu, i w trakcie całej naszej podróży. Hotel był w formule all inclusive i bary też były praktycznie czynne do późnego wieczora. Obsługa w sposób bardzo elegancki zwracała uwagę, jeżeli zbyt mocno tłoczyliśmy się przy jednym czy drugim stoliku. Niemniej jednak wieczorami i tak można było swobodnie posiedzieć i skorzystać z tych fajnych temperatur, czego nam było bardzo potrzeba, bo przecież ta nasza wiosna w tym roku jakoś nie bardzo nam się tutaj rozpędziła, także tamte wysokie temperatury, no wszyscy bardzo, bardzo tego oczekiwaliśmy i było też widać, że jest bardzo duża potrzeba wśród naszych gości bycia razem, po prostu bycia razem, że w tej chwili jednak to zamknięcie na rok i ten brak możliwości podróżowania w takiej większej grupie powoduje, że dzisiaj ten element taki integracyjny jest bardzo, jest bardzo duży i nawet przy restrykcjach, z którymi musieliśmy się tam mierzyć, chociażby poprzez to ograniczenie, że nie mogliśmy siedzieć zbyt blisko, to mimo wszystko jakby nie wpłynęło to jakoś negatywnie na cały przebieg i jesteśmy z tego też powodu bardzo zadowoleni, bo jakoś nie ograniczało nam bardzo tego, co mieliśmy do zrobienia, a rzeczy do zrobienia było naprawdę sporo.
Cel integracyjny został osiągnięty, te wieczorne posiedzenia były bardzo na pewno efektowne, efektywne i wszyscy byli bardzo zintegrowani potem. Natomiast mieliśmy oczywiście na miejscu również bardzo bogaty program do zrealizowania i tutaj też ta integracja następowała zarówno poza autobusami, jak i w autobusach, gdzie mogliśmy zwiedzać w zasadzie normalnie, z tym, że no reżim covidowy wymusił na nas, żebyśmy zwiedzali dwoma autobusami, także podzieliliśmy się z Damianem grupą. Autobusy, które miały w założeniu 50 miejsc, były zajęte tam do 15 osób na jeden autobus, no i prowadziliśmy to równolegle w autobusach, opowiadając o tym, co mijamy, co oglądamy i co jest za oknem. Natomiast potem zwiedzaliśmy już jako jedna grupa i tutaj to opowiadanie było normalne i przechodzenie było przez miasto było w zasadzie niezakłócone. Oczywiście w reżimie covidowym musieliśmy też nosić maseczki cały czas. Mieliśmy kilka dni zaplanowanych tak naprawdę na zwiedzanie. Pierwszy z nich to była wycieczka po Dubaju, całodniowa z lunchem. W zasadzie nie odczuwaliśmy podczas zwiedzania poszczególnych atrakcji jakichś większych ograniczeń. Mogliśmy wszędzie wchodzić. Zobaczyliśmy Dubaj tak naprawdę tak, jak go się powinno zobaczyć, czyli tą starą część. Zobaczyliśmy Dubai Mall. Wieczorem oglądaliśmy przepiękny pokaz Fontann na Burj Khalifa, który też przebiegał w reżimie covidowym, co oznaczało, że nie wolno było się grupować w określonych miejscach przy tym basenie, z którego wytryskały fontanny przy akompaniamencie pięknej muzyki. Natomiast były wydzielone miejsca, w których każdy mógł sobie stać, zachowując dystans i rzeczywiście służby porządkowe bardzo tego pilnowały. Pokaz był przepiękny, więc
No i podziwialiśmy Dubaj z panoramy również tego najwyższego budynku świata.
oczywiście.
Wjeżdżaliśmy jak zwykle na ten taras widokowy, skąd roztaczała się panorama miasta.
Tak jest. Następny dzień mieliśmy zaplanowane Jeep Safari na pustyni i tutaj ograniczyliśmy znowu ze względów covidowych, ale też komfortu naszych gości, pojemność jeepów do 4 osób. Te jeepy są sześcioosobowe w sumie, więc zapewniliśmy komfort, ale też na tyle, na ile to jest konieczne pewne dystansowanie.
Tak naprawdę to cała impreza przebiegła bardzo sprawnie, dając bardzo dużo emocji, bo to jest jedna z takich bardzo dynamicznych atrakcji. Mieliśmy zróżnicowane towarzystwo, które oczekiwało różnych atrakcji i stąd też staraliśmy się nadać różną dynamikę tym naszym podróżom. Z jednej strony tak.
Tak. Niektóre jeepy trzeba było wstrzymywać, a inne poszalały sobie po całości.
<laughs> Tak, jest to coś, to jest coś, co od początku naszych podróży do Dubaju realizujemy z dużym sukcesem i zawsze to daje bardzo dużą frajdę. I nawet jeżeli osoby mają spore doświadczenie, jeśli chodzi o takie offroadowa jazda, to mimo wszystko ta pustynia i też jej urok niewątpliwie, bo to już nie chodzi tylko o samo jeżdżenie po tym piasku i tym, co ci kierowcy potrafią wyciągnąć z tych maszyn, a potrafią wiele, ale też chodzi o to bezpośrednie zetknięcie z przyrodą. Ta przyroda jest zupełnie inna, często się zupełnie nie spodziewamy, że pustynia może być po prostu tak piękna.
I tak gorąca, bo też przy okazji będąc w hotelu tego gorąca nie odczuwa się tak bardzo.
I tak gorąca, tak.
Tutaj możemy być na basenie, schować się trochę do klimatyzacji, wypić drinka, natomiast na ten moment na pustyni, kiedy mogliśmy wyjść, oglądać zachód słońca z jeepów, no to rzeczywiście była po prostu patelnia i zdając sobie sprawę, że ludzie kiedyś tak tam żyli na pustyni, po prostu przemierzając ją albo wręcz żyjąc na niej, no daje do myślenia i pokazuje, że tam się nie da po prostu <laughs> wytrzymać.
Było po prostu gorąco, naprawdę. Właśnie, Radek... Dokładnie tak. Radek zwraca tutaj uwagę na jedną fajną rzecz, że też mówiliśmy o tym i staraliśmy się nawiązywać do tej historii. Ta współczesna historia Dubaju, ona jest krótka, bo tak naprawdę dzisiaj ona nam się kojarzy przede wszystkim z takimi nowoczesnymi budynkami, z tym takim blichtrem i z tym super rozdmuchanym takim stylem miasta. Ale jednak mimo wszystko staraliśmy się w trakcie naszej podróży pokazywać troszeczkę tego dziedzictwa, tej kultury arabskiej. Nie zapominaliśmy o tym, chociażby wybierając restaurację z kuchnią libańską, chociażby zaglądając do tej starej części miasta, korzystając z Abr, po to, żeby poszukać trochę tego dziedzictwa.
Tak jest, libańska.
Też spotkała nas bardzo miła niespodzianka, bo kiedy znaleźliśmy się w starej części miasta, to przywitał nas Dubajczyk, co nie jest zbyt często, niezbyt często możemy spotkać na ulicy Dubajczyków, wydawałoby się w ich kraju, ale jednak tak jest. Oni trzymają się z daleka chyba od tej części takiej turystycznej, a tam na miejscu przywitał nas człowiek, który był jakby takim organizatorem i osobą związaną na pewno z Ministerstwem Turystyki Dubajskiej i zapraszał nas serdecznie do przyjazdu z okazji Expo, które lada moment w Dubaju się rozpocznie. Także była to miły, miły wstęp, kiedy nagle znaleźliśmy się i zostaliśmy powitani oficjalnie na miejscu przez Dubajczyka. Także ten nasz pomysł, żeby jednak to umieścić bardzo w takich kulturalnych ramach też, nie tylko tej nowoczesnej części metropolii, ale też w tej starej trochę części, żeby to też o tym nie zapominać, żeby nie zapominać o tym dziedzictwie arabskim niewątpliwie, które jest tam zauważalne.
No i na koniec, zwieńczeniem całego wyjazdu był rejs kanałami Dubaju, Dubaj Marina, tak, o dziwo, może część z nas, tych, którzy bywają rzadziej albo w ogóle nie bywają w Dubaju, nie zdają sobie sprawy, że jest to port historycznie, a też przy okazji miasto zbudowane częściowo z wykorzystaniem naturalnych kanałów i tymi kanałami odbywają się rejsy.
Dubai Marina.
Odbyliśmy rejs taką dosyć nietypową i prestiżową, nową trasą, która bardzo przypadła do gustu gościom i rzeczywiście no, widok Dubaju nocą przy tych światłach, przy okazji no, nie było tłoku, trzeba sobie powiedzieć uczciwie, więc też to wrażenie prestiżu i takiej ekskluzywności tego rejsu było dużo fajniejsze, a przy okazji z racji tego, że byliśmy już później na pełnym morzu i było dość swobodnie i wręcz intymnie się okazało.
Swobodnie. Mogliśmy się pobawić.
Mogliśmy się chwilkę pobawić i kapitan nieco tam poluzował zasady covidowe, także
I dopłynęliśmy na wysokość Palmy Jumeirah, gdzie, że tak powiem, ten nawrót mieliśmy na wysokości hotelu Atlantis, co też było dodatkową atrakcją. I znowu tutaj fajną rzeczą, która nam się udała i ta trasa przez marinę jest o tyle wyjątkowa, że z jednej strony byliśmy na pokładzie tradycyjnej łodzi dhow, czyli tych łodzi, które kiedyś woziły zboże i które stanowiły pewną taką podstawę handlu miasta. No i te łodzie, one są przystosowane jakby są przerobione na restaurację i na pokładzie takiej tradycyjnej jednak bądź co bądź łodzi przemierzaliśmy tą super nowoczesną część miasta, bo marina robi ogromne, ogromne wrażenie. Ale dla mnie jeszcze fajnym takim elementem było to, że kiedy wpłynęliśmy już rzeczywiście do tej mariny, to w tym momencie dało się słyszeć nawoływanie muezina z niewielkiego pobliskiego meczetu. Także to zderzenie tych dwóch światów było bardzo fajne i sądząc po tym, że nasi turyści, chociaż rozpoczęła się kolacja, a jednak wszyscy trzymali telefony w rękach i starali się ten moment uchwycić i jak najwięcej z tego zapamiętać, czy przywieźć te wspomnienia w postaci filmów czy zdjęć, no dawało nam najlepsze poczucie tego, jakie wrażenie robi, a bądź co bądź mieliśmy ze sobą grupę ludzi, którzy sporo podróżują i mają spore doświadczenia, jeśli chodzi o podróże po świecie. Także jeśli na nich zrobiło to wrażenie, to myślę, że jest to najlepszy dowód na to, że ten wybór był absolutnie słuszny.
Tak, mamy świadomość dobrze wykonanej roboty, fajnego programu, ale była to też zasługa naszych gości, którzy naprawdę byli super i z dużym zrozumieniem i entuzjazmem podeszli do całego programu, do realizacji i też swojego i naszego udziału w tym przedsięwzięciu.
Tak, niewątpliwie. I co się na pewno udało, to dobre nastawienie, świetna pogoda, super destynacja, jaką jest Dubaj, ale też ten przekrój atrakcji, które udało nam się zapewnić i pewna dynamika, że na początku ten nasz wyjazd był taki bardziej intensywny i stopniowo on pomalutku zawsze dawał ten moment wytchnienia, tak? I fajne to podsumowanie, to wspólne spędzanie czasu wieczorami było jakimś takim zwieńczeniem, no i ta ostateczna kolacja była taką naprawdę wisienką na torcie. Także jesteśmy w bardzo dobrych nastrojach.
Zdecydowanie.
Myślimy, że nasi <laughs> turyści podobnie. No i cóż, jesteśmy szalenie pozytywnie nastawieni do dalszych realizacji i nie możemy się doczekać. Wygląda na to, że wszystko zaczyna wracać do normy, coraz mniej już tych informacji o restrykcjach. One stopniowo są zdejmowane, także liczymy na to, że lada moment wrócimy do naszych normalnych zajęć.
Tak jest.